Hej, hej, dzisiaj zabieram Was do Madurodam w Hadze. To miejsce, w którym cała Holandia została zamknięta w skali jeden do dwudziestu pięciu, ale nie dajcie się zmylić słowu miniatura. To, co tutaj zobaczycie, to prawdziwy majstersztyk inżynierii. W jednym miejscu mamy całą Holandię w pigułce. Przechodzicie obok słynnych kanałów Amsterdamu, mijacie lotnisko z kołającymi samolotami, a chwilę później stoicie przed nowoczesnym portem w Rotterdamie. Są tutaj nawet pola tulipanów i historyczne wiatraki, wszystko wykonane z niesamowitą precyzją. Ale uważajcie, to nie jest tylko muzeum, w którym się patrzy. Tutaj możecie przejąć stery. Sami załadujecie kontenery w porcie, uruchomicie turbiny wiatrowe, a nawet spróbujecie ugasić pożar. Pod waszymi stopami nieustannie kursują pociągi po najdłuższej miniaturowej sieci kolejowej w kraju. Za tym pięknym miejscem stoi też poruszająca historia. Madurodam to pomnik ku czci George'a Maduro, bohatera wojennego. Co fajne, park od lat działa charytatywnie, wspierając fundacje dla dzieci. Na zwiedzanie warto zarezerwować sobie co najmniej kilka godzin. To nie jest szybki przystanek. A gdy poczujecie głód, na miejscu czeka świetna strefa gastronomiczna. Później wybraliśmy się jeszcze do miasta Goudy, żeby trochę pochodzić i pozwiedzać, ale szczerze mówiąc wszyscy <laughs> byliśmy już mocno zmęczeni. Zaczę- zaliczyliśmy jednak sklep z serami, wybraliśmy kilka sztuk, część zapakowana na prezenty, popróbowaliśmy, a potem poszliśmy na frytki do pobliskiej budki. Po drodze trafiliśmy na piękny sklep z artykułami do domu. Ku, mo- ku mojej radości było tam nawet em, kilka rzeczy z zestawem z Bolesławca. Mogłabym tam spędzić pół dnia, oglądając każdy kubek i talerz, talerz, ale szybko się ogarnęłam i wyszliśmy. Chwilę później w drodze do, do samochodu odkryliśmy jeszcze sklep z LEGO, a jako fani LEGO od lat, no cóż, nie dało się nie wejść. Powrót do domu i obiad przygotowali nasi goście. Fajnie było usiąść i nic nie robić. Kurczak po chińsku z marynowanym jajkiem. Nietypowe, ale bardzo ciekawe połączenie smaków. A na koniec chill przy telewizorze i grach. I to by było na tyle.